Ruszamy. E, jesteśmy na South Palms w dalszym ciągu, raczej dzień kolejny, ósmy. I uwaga, Karol idzie zamówić drinka dla taty, ponieważ ma już rocznikowo osiemnaście lat.
Jeszcze nie mam.
No nie, rocznikowo już masz. Po prostu ośrodek jest zarąbisty. Nie, musimy sprawdzić, jaka jest cena. Jest basenik. E, ja wypijam sobie mojito. Idziemy zamówić pina coladę.
Co mam, co mam powiedzieć?
Pina colada.
Pina colada?
Tak, chodź. No i zobaczymy, jak Karol sobie poradzi. Wczoraj zapłacił rachunek. Eee, gdzie Karol?
Dobrze.
Dobra. Karol w tropikach. Zapraszam.
Hello. Hello.
No?
Ja nie wiem co.
Pina colada.
Jak mam?
Pina colada.
Pina colada.
One pina colada.
Pina colada.
Dałeś radę? No, teraz, Karol, zamawiasz, ale chciałam ci powiedzieć, że w sierpniu to już będziesz mógł wypić taką pina coladę na plaży.
Siadaj.
Na plaży Słońce Praży. Dobra. Już? I chciałam powiedzieć, że Karol nie chce się kąpać w morzu, a po prostu morze jest... No nie, no super jest, a Karol nie chce wejść. Chciałby wejść do basenu, ale nie możemy wejść tutaj do basenu, bo basen jest tylko dla gości hotelowych. Tak?
Mhm.
E, to teraz interview. Dzień dobry.
Dobrze.
Czy podoba się panu?
Tak.
A co się panu podoba najma-, naj, najbardziej oprócz mamy, spaghetti i siebie?
No tak.
A tata jeszcze. A na plaży się panu podoba?
No kumpel. Nie.
Dlaczego?
Bo nam przy chacie jest basen fajny.
Chciałbyś do basenu?
No.
No ale woda jest, w morzu jest ciepła przecież, Karol.
Na basenie też jest dobrze.
No nie, no musimy wejść jeszcze, wiesz.
Ja nie chcę.
I potem pójdziemy sobie na spaghetti, tak? Razem. Tak? Nie pójdziemy? Nie chcesz iść na spaghetti?
Chcę iść.
No właśnie. Pójdziemy do kolejnego miejsca, więc zrobimy po prostu taki e, e, research wszystkich fajnych miejsc e, South Palms, gdzie można zjeść spaghetti, tak?
Mhm.
Dobra. Kończymy.
Tak.